No to filmik dzisiejszy już na wylocie. Śpieszy mi się dosyć mocno na zebranie Rady Okręgu naszej Bydgoskiego Przedmieścia, której jestem członkinią od, o matko jedyna, będzie 9 lat. Chciałam powiedzieć, że Bydgoskie Przedmieście w Toruniu jak najbardziej polecam jako miejsce do mieszkania, do odpoczywania, do pracy, do wszystkiego. Natomiast w antykwariacie polecam głównie książki. To, co chwyciłam teraz, to klasyka sensacji Robert Ludlum. Mam dwa tomy Krucjaty Bourne'a i dwa tomy Ultimatum Bourne'a. Burna, Borna, jak kto woli, nie czepiajmy się szczegółów. Straszną miałabym ochotę przeczytać te książki. Mam nadzieję, że kiedyś będzie mi to dane. Co w tej chwili czytam, to opowiem na profilu Latającego Klubu Książki. No a póki co polecam książki z naszego antykwariatu. Wszystkie są dostępne na naszej stronie antykwariat-toruń.pl. Mam nadzieję, że zaglądają tam Państwo od czasu do czasu i chyba tak jest, ponieważ mam bardzo dużo zamówień wysyłkowych i dzisiaj już był pan kurier, byłam na poczcie, także wszystko gra. No i co? I miłego czytania, miłego wieczoru. Lecę na moją Radę Okręgu. Jeśli mają Państwo u siebie w gminie, w powiecie, w mieście, w województwie, że nie wspomnę o naszym pięknym kraju, samorządy, a wiem, że Państwo mają, to polecam śledzić, co robią, uczestniczyć w ich zebraniach, spotkaniach, naradach i tych oficjalnych, i tych nie, jeśli się da, i mieć wpływ. O.